Ja zaczynam.
Tak. Ja wiem, że mnie uprzedzisz.
Ogólnie nie chciałem tego powiedzieć, ale teraz muszę, bo wiem, o co ci chodzi. Ja powiem kobieta.
<laughs> Oj, TikTok chyba tego nie polubi.
Dobra, rewolucja.
No okej.
A, dobra, O co chodzi?
Fajne.
Fajne, fajne.
To tak, no. Ja powiem Gordon.
Kurde. Wiem, że ty to skumasz. Niedziela.
A, no, czy no.
Taki insider.
No. Moim zdaniem to ty raczej nie po twojej reakcji na początku, ale jestem też w stanie uwierzyć, że on po dwóch słowach już strzaił stronę. To jest, kurde! Powiem Włochy.
To ja nie będę wybitny. <clears throat> I znowu powiem airfryer.
No tak.
Gessler.
Mhm. No. Dalej nie wiem.
Fajnie, fajnie. W trzeciej rundzie wymienić trzecie nazwisko jeszcze, czy?
Musicie mi Pascal.
To ja powiem Śląsk.
Rewolucja to była podpowiedź moim zdaniem.
A drugie co było?
To głosujcie, spoko.
Airfryer.
Airfryer.
Frajer. No ale ten też Gordon Gessler.
Ale no już i tak jesteśmy.
A Gessler to już wam tak na nosie zagrałem, bo mnie zdenerwowaliście po pierwszym.
Aha.
Ja przepraszam cię najmocniej.
Okej.
Mateusz?
Mateusz.
Hasło to kuchnia.
Tak.
<laughs> Kurde.
No wiem, że tak to się skończy.
Obiad.
No nie, kuchnia.
Kuchnia, dobrze, dobrze, dobrze zgłosowałeś.
Kuchnia, dobrze powiedziałem.
No i w zasadzie na równo, nie?
No nie, dobra, wygrał, wygrał.
Kurde.
Ja pierdzielę.
Bo miałem tak, ja miałem podpowiedź.
Miałeś podpowiedź? Rewolucja?
Tak.